Kolejny dzień w Alpach. Za chwilę wjedziemy w Alpy francuskie. Chyba jeszcze nie wjechaliśmy, nie? Ale widoczki jeszcze na pożegnanie Włoch. Nie wiem na jak długo, może już w ogóle. A może jeszcze wrócimy. W każdym razie na razie przerzucamy się do Francji. O, i tu takie ładne widoczki też na dole. O, o lecą, nakręcimy jak, jak się jedzie po zakrętach. Dobrze ciągnie. No i tak to się mniej więcej robi. <laughs>
Tu masz ten punkt G P S-a.